Iza Badurek po niestety przegranej walce, no Iza na gorąco, jakbyś mogła powiedzieć, e, no dlaczego przegrałaś?
No ciężko powiedzieć na gorąco, no na pewno coś nie zagrało. E, dużo miałam myśli w głowie, może sześćdziesiąt jeden kilo to dla mnie jest za dużo, e, może za słabo kondycyjnie, może za bardzo się spięłam, no trudno powiedzieć teraz, no kurczę, ciężko przepracowałam ten e, cały obóz przygotowawczy, no i kurczę, jest przykro przegrać w taki sposób.
Znana jesteś z tego, że jesteś bardzo silną zawodniczką, a tu się wydawało, że jednak Szakalowa jest silniejsza od ciebie. Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No już dawno nie walczyłam do sześćdziesięciu jeden kilo, faktycznie jest silna. E, chociaż w pierwszej rundzie jeszcze tak e, tego nie odczuwałam, ale już w drugiej może troszeczkę kondycja mi spadła i, i po prostu nie podpasowała mi jakoś. Kurczę, no teraz mi ciężko powiedzieć, bo nie widziałam tego, no tyle co pamiętam, to po prostu na razie jest tylko żal, <laughs> także ciężko mi coś powiedzieć.
Jak się czujesz fizycznie? Bo te rzuty były naprawdę piekielnie mocne. No właśnie, o to chcę zapytać.
Kurczę, no uczyłam się upadać przez piętnaście lat, także to nie był jakiś tam problem. Kurczę, no nie mogłam sobie po prostu poradzić z klinczem. No po prostu pustka w głowie, zero pomysłu na walkę, no słaba walka, no co mogę powiedzieć.
A odnośnie tego upadania, był taki moment, kiedy tym takim wysokim e, wyniesieniem e, położyła cię Szakalowa i wtedy wydawało się, że trochę cię przytkało. Był taki moment, że jednak e, po tym uderzeniu na deski było takie zakucie?
Nie, nie, w ogóle przy obaleniach nie było czegoś takiego. No może tak to wygląda, ale jak no, trenuje się ten sport i, i wie się, że ten ring nie jest taki twardy, bo no kurczę, to nie było tragedii przy tych rzutach, po prostu całokształt nie wyszedł.
A za, zaskoczyła cię czymś Katerina, czy dokładnie tak jak sobie wizualizowałaś, tak, tak ona się zachowywała?
No tak jak każdy, no kurczę, wiedział, że tak będzie się ruszała, każdy wie, jak ja się ruszam i yy, kurczę, no co z tego, że wiemy, jak ktoś się rusza, jakieś mamy tam pomysły, ale nie wchodzi w czasie walki.
Sama zabiegałaś o e, walkę z Szakalową, czy teraz już po tej, po tej przegranej żałujesz tego, że chciałeś z nią walczyć, czy jednak e, to będzie cenna lekcja na przyszłość?
Nie, no ja chcę walczyć z takimi dziewczynami, no chętnie bym zawalczyła rewanż, no oczywiście jak zasłużę na to, muszę jeszcze jakąś walkę teraz wygrać i, i potem chętnie bym wzięła jakiś rewanż. No fajnie walczyć z dobrymi dziewczynami i ponoć mówią, że nie jest wstyd z dobrymi przegrywać, nie? Także Kto nie próbuje, no to wiadomo.
A wracając jeszcze do tego pojedynku, jaki był twój plan na tę walkę? Albo może inaczej, czy to twój plan zawiódł, czy to jej był tak dobry?
Kurczę, chciałam troszeczkę w stójce powalczyć, nie chciałam kopać, bo wiedziałam, że każde kopnięcie na innych walkach wybierała czy Róży. Róża jest przecież znakomitą stójkowiczką. Ja nawet w połowie nie mam takiej stójki jak ona, to wiedziałam, że jak gdybym ja kopnęła, no to pewnie by mnie sprowadziła. Próbowałam jakimiś pojedynczymi cepami, tak jak wcześniej chciałam, ale po prostu blokowały mi te jej kopnięcia niskie na łydkę. E, dosyć silne miała te uderzenia i dosyć stabilnie stała na nogach, że ciężko było mi ją obalić na środku klatki. E, a dziś mi się od razu wyślizgiwała spod klatki, także no tak było.
Jest teraz jakaś, jakaś rywalka, z którą chciałabyś się zmierzyć w następnej kolejności? Czy na razie nie myślisz jeszcze o tym?
No teraz tak się nie myśli, jak się przegra. Wiadomo, gdybym teraz wygrała, to bym już mówiła, że chcę walczyć z tą i z tamtą, ale jak przegrałam w taki sposób, to no, ciężko mi powiedzieć, z kim chciałabym walczyć. No, y, na pewno y, z kimś też dobrym, bo, bo po co już z kimś słabszym. Y, no ale zobaczymy. No, na razie muszę ochłonąć i y, wziąć się w garść i się poprawić, bo jest dużo roboty.
To cóż, dziękujemy ci za, że do nas przyszłaś i życzymy poprawy.
Odważna jestem po przegranej, nie? Tyle, tyle wywiadów. Jest naprawdę mi wstyd, przepraszam wszystkich moich kibiców. No taki jest sport, no, no trudno, no bardzo mi zależało, ale, ale nie wyszło.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.